W długim czasie wróciliśmy pod szpital ulica Wrzoska. Sprawdzić, czy interwencje pani doktor Małgorzaty Stryjskiej i Głosu Wielkopolskiego wpłynęły na obniżenie dramatycznie wysokich opłat za parkowanie. Nikt nie przyjeżdża z radością, tylko rodzice z przerażonymi pociechami szukają ratunku. No i widzimy, że jest znaczny postęp. Bo kiedyś 80 zł za dobę, przy 30 dniach to było 2400, to była porażająca opłata. A teraz jest wprawdzie 80 za dobę, ale nie więcej jak 400 zł bez ograniczenia tego czasu. Uważamy, że 80 za dobę i tak to jest za dużo, ponieważ nikt tu z radości nie przyjeżdża, tylko przyjeżdża w wielkim smutku i rozpaczy. Pod kogo podlega? Teren parkingu przez specjalistyczny, czyli mamy to wszystko opisane. Jeszcze raz dziękujemy głosowi pani Stryjskiej za interwencję. Dziękuję.